Siemano, z tej strony Maciej Powerlifter. Ja jestem właśnie po ważeniu, waga zrobiona osiemdziesiąt osiem siedemset. Także pierwszy raz się zmieściłem w dziewięćdziesiątce. Także widzimy się jutro na zawodach. Na samym wstępie chciałbym Was przeprosić za jakość, gdyż po prostu wiem, że na tej linii to poległem, jeśli chodzi o ten film. Ale to nic, niedługo szykuję inwestycje w aparat, który zapewni lepszą jakość jeszcze. Jak macie jakieś, to polecajcie. Takie do dwóch i pół tysiąca możecie mi pisać w komentarzu na dole. Ja sobie wygoogluję i w czerwcu będę po prostu zamawiał, kupował. Także za takie propozycje aparatów yy, podziękuję. No i jeszcze raz przepraszam za jakość, ale mam nadzieję, że yy, i tak film Wam się spodoba. Wczoraj waga fajne, fajnie zrobiona, osiemdziesiąt osiem siedemset, czego się szczerze nie spodziewałem, ale fajnie, dobrze wyszło. Ładowanie zrobione, maczek był zaliczony. No i teraz tylko pozostaje walka o jak najwyższe miejsca. Będziemy walczyć do końca. Będę zaczynał przysiadem dwieście dwa i pół, klata będzie sto trzydzieści i martwy dwieście dwadzieścia pięć. Zobaczymy. Do domu nie chcę wrócić bez dwieście pięćdziesiąt w martwym. To jest taki mały cel. No i sto czterdzieści pięć na klatę będzie fajnie zrobić. Jeśli chodzi o przysiad, zobaczymy, jak się to wszystko ułoży. Fajnie by było siąść powyżej dwustu dziesięciu, no ale to zależy od dnia. Musi być dobry dzień, żeby dobrze usiąść. Także teraz wybywamy z hotelu i widzimy się na hali już. Okej, ja już jestem na hali. Yy, szesnasta czterdzieści pięć zaczynam przysiady. Także jeszcze trochę, tak piętnasta trzydzieści zacznę sobie rozgrzeweczkę. No i tam wiadomo, będzie jakieś rołowanko, trochę użycia gum. Zresztą to zobaczycie potem na filmiku. Live na Facebooku zacznie się tak mniej więcej po szesnastej chwilę, ale oglądając ten materiał, no to już wiadomo, będzie po zawodach wrzucony, ale to tak dla informacji. Także y, trzymajcie kciuki. Mamy godzinę teraz czternastą trzydzieści, także jest teraz skupienie, nastawienie mentalne. Z tego co patrzyłem, jeśli chodzi o, o samą openery, to jestem mniej więcej tak trzeci, czwarty.
Także nie jest źle. Będzie walka na pewno o to podium. Dam z siebie wszystko, co z tego będzie, zobaczymy. Mówię, ten start dla mnie jest, to jest takie przetarcie, jakieś tam mini cele mam. Główny start będzie w listopadzie, ale fajna impreza i być może będę tutaj wracał co roku. Także zobaczymy. Także widzimy się na rozgrzewce. Okej, to teraz lecimy zająć miejsce na rozgrzewkę i za chwilę, i za chwilę zaczynamy z rozgrzewką. Zobaczycie, przy okazji jest duża hala. Fajna atmosfera. Tak się prezentuje backstage. A my mamy tutaj stanowisko. Zaraz idziemy po resztę rzeczy i przechodzimy do rozgrzewki. Idziemy, zaraz zaczynamy live'a. No i walkę o najwyższe cele. I taka to rozgrzewka przyjemna. <laughs> Zaraz wchodzimy na ciężary. No to chlub na zawodach. I połączymy z cytrulinką. Także wyjdzie fajnie. Kofeinka też wleciała. Uf. Nie cała miareczka.
Dobra, parę wymachów i wchodzimy na ciężary. W sensie...
Podejdzie Maciej Siwiński, dwieście dwa i pół, szykuje się Dominik Zapała. Maciej Siwiński. Podejście zaliczone. dwieście siedemnaście i pół podejdzie Dominik Zapała. Szykuje się Michał Gajlewicz. Podejście zaliczone. dwieście dziesięć podejdzie Maciej Siwiński, szykuje się Dominik Zapała. Podejście zaliczone. Podejdzie Dominik Zapała, dwieście trzydzieści kilogramów, szykuje się Gajlewicz. Maciej Podejście nieudane. dwieście dwadzieścia podejdzie Patryk Maluszkiewicz.
Czyli możliwe jak ławę zjebie, albo martwy.
To macie
Co? Fokus, nastawienie, łapanie świeżości przed klatą. Jest dobrze. Dobry start, fajne zawody. Myślę, że za rok sobie też tu wrócę. Tak osiemnasta piętnaście idziemy się rozgrzewać. I rozgrzewka będzie leciała siedemdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia. No i zaczynamy sto trzydzieści. Tutaj ko- kolega Martin, trener, dobrze poda. Nie ma innego wyjścia, bo inaczej wraca na piechotę. <laughs> No, sędziowie się zgadzają. Zaraz idziemy na ławę. Ty, ale dziwne, bo trochę mnie przed siadami zaczęły łyda, tak jakby chciał mi skurcz wejść. Nie? Już tak nie mam, ale chciał, nie?
Jak
Nie czuję na razie. Nie.
No trochę, trochę niżej. I trochę z drugiej strony. No. Tak?
Tak lewą, drugą.
No.
Jeszcze górą sobie robisz tak jak
Aha. No, tam to właśnie ten przycisk zawsze.
Weź kurwa to.
Ale to zazwyczaj posiada.
Weź to i
No.
porobię sobie triceps cały.
Cały triceps.
Powiem, że pierwszy raz tego użyłem.
Nie środkiem piłka. Piłka wchodzi w środek. Piłka w środek. Jedna tylko, jedna część.
No ale leży, to by poleżało.
Dobra, starszy już. Jedź już na tego, kurwa.
Szykuje się Sawiński. Zaliczone, ciężar zostaje, to będzie Damian Kołodyński. Szykuje się Patryk Paluszkiewicz.
Podejście niezaliczone. Następny dwieście pięć podejdzie Patryk Haluszkiewicz. Szykuje się Mateusz Krajewski. Podejście zaliczone. sto czterdzieści podejście.
Generalnie nie wiem, jak mnie widać, mam nadzieję, że spoko. Yy, jestem przed martwymi ciągami, a po klacie, klata mały błąd, brak dopięcia i drugie podejście spalone, trzecie na szczęście się udało. Na razie total poprawiony o dziesięć kilo względem października. Yy, także jedziemy teraz. Martwy ciąg dwieście pięćdziesiąt dwa i pół. Jak pójdzie, mamy total sześćset i jestem w domu. Także trzymajcie za to kciuki. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie wspierali, którzy dobrze życzyli. I na martwych ciągach pokazujemy klasę.
Podejście zaliczone. Michał Jucha. Przemysław Kawczyński, a szykuje się Michał Jucha.
Jak?
Podejście nieudane, ciężar zostaje, podejdzie Maciej Siwiński. Maciej Siwiński, podejście zaliczone, ciężar zostaje, podejdzie Michał Jucha. Podejście nieudane, dwieście pięćdziesiąt dwa i pół podejdzie Maciej Siwiński. Podejście niezaliczone, dwieście sześćdziesiąt podejdzie Michał Gajdowicz.
Ja już po starcie. Mamy trzecie miejsce. Total poprawiony. Martwy ciąg, no zaczął, zaczęła ręka puszczać. Generalnie zostało wciągnięte, ale że ręka puszczała, no to podejście niestety niezaliczone na dwieście pięćdziesiąt dwa i pół. Dlaczego tak? Bo to dawałoby total sześćset. Generalnie tak. Oficjalnie niezaliczone, ja sobie zaliczam, bo to podniosłem po prostu. Podniosłem i trzymałem. Trzymałem i to długo. Także sami ocenicie, ja jestem zadowolony. I w głowie total sześćset jest zrobiony. Przetarcie zaliczam do udanych. I teraz trochę odpoczynku. I lecimy z formą na listopad, na X P C. I tam będzie już oficjalnie zrobiony total sześćset kilo. Teraz Dziczek wlatuje i widzimy się na podium.
Teraz będziemy chillować. Jeszcze trochę i wracamy na Inowrocław. Tylko jeszcze dekoracja, wręczenie nagród. Jest dobrze. Ważne, że z podium nie schodzimy. A dzisiaj konkurencja była duża. Jakby ziomek jeden ciągnął dwieście czterdzieści, to by była walka. To wtedy może bym tak też nie ryzykował, ale mówię, to bez tej ćwiary nie wracam. I w sumie zrobione zostało. Dobra. No siemano. Jest dzisiaj dziewiętnastego maj, także ja będę się brał zaraz za montaż filmu z zawodów, a takie krótkie podsumowanie tego, co się wydarzyło z siadów. Jestem zadowolony, mimo że poszło tylko dwieście dziesięć, ale jak zobaczycie na nagraniu, dwieście siedemnaście i pół nogi chciały pchać, a tam wkradł się taki błąd techniczny, że patrzyłem się w dół. Gdybym podniósł tą głowę, myślę, że zdołałbym się wyprostować. Klatka drugiego podejścia, jak y, widzicie, nie wrzuciłem. Dlaczego? Bo po prostu e, jak gdyby jechał ze mną e, dobry kolega, ale który dopiero zaczyna przygodę z e, filmowaniem, więc no powiedzmy, że nie wszystko się udało, dlatego są tylko dwa podejścia na klatce. I tak to pierwsza, ta pierwsza sto trzydzieści to też jest bardzo słabej jakości, za którą też bardzo Was przepraszam, ale yy, no, w następnych filmach już yy, ta jakość będzie odpowiednia, taka jaka ma być. Yy, teraz tak, klatka, no to jest lekki niedosyt, gdyż liczyłem na chociaż sto czterdzieści, ale że nie poszło drugie podejście na sto trzydzieści siedem i pół, to mówię, no dobra, no to yy, podejdę drugi raz, bo trzymali długo. Ro-, dali długą pauzę naprawdę, więc trzeba było się skupić, dobrze dopiąć. No i jak to zagrało w trzecim podejściu, no to poszło. Teraz martwy. Mm, dwa na trzy podejścia znowu. Yy, dwieście dwadzieścia pięć masełko, dwieście czterdzieści też nie ważyło, ale dwieście pięćdziesiąt dwa i pół E, tam już zaczął chwyt puszczać, aczkolwiek długo trzymałem ten ciężar i nie wyleciał mi z rąk. I jak też patrzyłem na, analizowałem sobie ten film z tym podejściem, to zauważyłem też, że w pewnym momencie nad kolanami sztanga na chwilę się zatrzymała, co też mogło skutkować niezaliczeniem tego boju. Ogólnie nie, nie podpytywałem się dlaczego, czy to przez uchwyt, czy przez to lekkie zatrzymanie. Na pewno któraś z tych dwóch opcji. No i teraz tak, ogólne podsumowanie, no to y, jestem generalnie zadowolony, gdyż dla psychy Total sześćset jest zrobiony. E, tylko teraz pozostaje to zrobić oficjalnie. Mówię, to był start y, sprawdzający, jak się spisze plan, ten Calgary Barbell, który pierwszy raz stosowałem. Był ciężki, ale y, widzę, że są mega efekty i spokojnie do Pucharu Świata mogę się też przygotować nim. Już wiadomo, też na wyższych ciężarach, co może skutkować po prostu jeszcze lepszą formą. I e, takie wstępne założenia, jakie by były po tym starcie, no to jest odpoczynek, regeneracja i z końcem lipca yy, ruszam z przygotowaniami, też na szesnaście tygodni. A teraz póki co będę sobie próbował różnych rzeczy, jakieś challenge, coś będę wykonywał takiego niestandardowego, trochę się pobawię tą aktywnością i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a mówię, z końcem lipca zaczynam już przygotowania na Puchar Świata X P C. W taśmy nie będę się bawił, bo na X P C są dozwolone. Można dzięki temu więcej usiąść, ale no ja jakoś nie jestem przekonany do tych taśm i nigdy nie siadałem w taśmach. Używam tylko neoprenów i przy tym zostanę. Także yy, to będzie tyle w sumie z takiego e, zakończenia, że tak powiem. Także yy, pamiętajcie zostawić pod filmem łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Siła z wami i widzimy się na następnych materiałach.